Siemaneczko, witam Was w kolejnym odcinku z Farming Simulator 22 z serii na mapie Zdziechów. W dzisiejszym odcinku aktualnie znajduję się w trasie, bo wracam z nowym nabytkiem. Nowym nabytkiem jest sadzarka do ziemniaków, bo tak jak już zapowiadałem jakiś czas temu, w tym sezonie już idę w ziemniaki. W kolejnych też planuję je sadzić, więc zakupiłem sadzarkę, sadzarka AgroZ urzędowa i kupiłem ją za 1200. Że myślę, że spoko cena, a robotę powinna zrobić całkiem dużą. Sadzarka może trochę przymała, ale nie chciałem też jakoś bawić się w koszta, a z sadzarkami ogólnie jest trochę lipa. No nie ma za dużego wyboru, głównie dwurzędowe są. Także jest taka i z tego co podliczałem, już chyba nawet o tym mówiłem, na ziemniaki powinienem wydać łącznie 10 tysięcy, więcej, żeby zacząć ich produkcję, bo z tego co patrzyłem, kombajn będzie za 8,5 tysiąca, ta była za 1200, więc nawet lekko, lekko mniej. A, tylko musiałem jeszcze kupić ziemniaki, żeby mieć co zasadzić, więc kupiłem 23 worki. 3 worki już zasypałem, 20 mam na dwukółce. Ja już tutaj przyjechałem na gospę, tam stoi zresztą Zetor, a na razie nie będzie go widać. Dobra, no i zaczynam sadzić na polu numer 74, tak jak było planowane. Czy będzie działać, bo nie sprawdzałem. Wbiłem w ciemno i coś jest nie tak. A, rozłożyć. Aha. I sadzi. Okay. Kiedyś płytkie chyba te. Aha. Strasznie płytkie. Dobra, trudno. Nie ma co się przyczepiać, tylko trzeba się brać za robotę. Dzisiaj zaplanowałem jeszcze jedną akcję. Postanowiłem, że zasieję kukurydzę, bo nie chciałem robić osobnego odcinka, a też z tego sadzenia nie chciałem robić całego odcinka, bo jednak no, żeby nie było też nudno, bo mógłbym w sumie zrobić też skup na tej sadzarki, no bo musiałem jednak pojechać po nią na sklep, ale postanowiłem, że no z trasy nie chcę robić, bo no jest dość daleko, a 60 tylko 28 na godzinę. No i widzę, że tutaj od miedzy trochę chwasty wchodzą i od tamtej strony też. Najbardziej od tych granic jest na pewno dlatego, że pozostała część pola była orana, chociaż od tej strony powinno być wszystko też.
Ale to całe było zaorane. To czemu to tak chwasty wchodzą? Nie wiem, bo tam no to myślę, że według starego pola te chwasty idą. A tutaj od tej strony to nie wiem. Troszkę to sadzenie zejdzie, bo jednak 7 na godzinę. Dobra, myślę, że nie będę robić jeden przy drugim przejeździe, tylko tutaj gdzieś przejadę przez środek. Tam też trochę z klina wychodzi. Tutaj, żeby mniej więcej prosto pojechać z zewnątrz. Spróbuję. Nie chcę na GPS-ie, bo no to 60, więc GPS-a nie ma. A dobra, tak powinno być prosto. I też jakieś kamienie. No wałować po ziemniakach nie planuję. To one nie znikną, więc na pewno będą. Chwastów też pryskać raczej nie będę. Nie, bo nie, tutaj było zaorane, więc skoro tam tylko wyszły, no to tutaj raczej nie powinny wyjść. Więc jakby były tylko te po bokach, no to myślę, że zostawię te chwasty. Nawet powinno to spoko wyglądać, jak tak od brzegów pola będą wchodzić, a na środku nie będzie, no to też dużej straty plonu nie będzie. Dobra, tylko teraz jak to zrobić, bo najlepiej było, żeby za każdym razem napełniać się. 30% nie objadę. Myślę, że od razu tutaj przyjadę tym Zetorem. Tam też jest, wejdą mi raczej tylko dwa worki. W sumie no to niepotrzebnie to rozszerzenie brałem, bo oryginalnie ona chyba mieściła 230. Opuszczę ją, tylko opuściła się? Nie. Teraz. Także w takiej konfiguracji na to pole by pasowała, no ale może na kolejnym będzie inaczej. Bo w kolejnym sezonie może być dłuższe pole. No i za nasiona zapłaciłem 2300. Worek za stówę.
Na początku zacząłem je układać, ale później zaczęły mi się rozjeżdżać, więc już się nie bawiłem w to układanie, tylko powrzucałem je byle, żeby to było. Pensje pracowników. A, bo na modzie Follow Me jechałem na sklep. Zetora zgaszę, tylko trochę nim pojadę. Przodu ok. Nie, tutaj może stać, tutaj droga mało uczęszczana, więc nie powinno nic jechać. W razie czego to jest miejsce, żeby tutaj ominąć. Sadzarka niby dwa rzędy ma, a tak szeroko robi. Czyli tak jakby w tej... Teraz jadę lewym kołem, nie było w ogóle ziemniaków, tylko pusta glina była. Poza odcinkiem jeszcze dokończyłem pracę na tym polu numer 70... Nie, 61. Tam już rozrzuciłem to wapno, później zasiałem jęczmień, no i zwałowałem to. Więc pole już jest gotowe, tam chyba powinno teraz urosnąć nawet, bo przewijałem miesiąc. No tutaj postaram się to mniej więcej tak wyprostować. A to jeszcze myślę, że ze dwa przejazdy. Okej, dobra. To bo i tak tutaj nie sadzi. No zobaczymy, ile uda mi się za te ziemniaki zarobić. Myślę, że sprzęt na pewno powinien się zwrócić. Trochę roboty z tymi ziemniakami jest, ale są dosyć opłacalne. Tak ciężko mi strzelić, ile z tego pola bym mógł zarobić. Myślę, że jak już zbiorę te ziemniaki, to będzie prościej jakąś kwotę podać. Też się zastanawiam, czy tą piwnicę, którą planowałem budować już w tym sezonie, czy się jeden jednak nie pomęczyć i nie sypać gdzieś do garażu i później to łyżką po prostu wybierać. Tylko pole jest dosyć duże, więc trochę tych ziemniaków na pewno będzie. No ja do tego czasu mam jeszcze chwilę, więc się jeszcze nad tym zastanowię, bo jednak do wykopków kilka odcinków na pewno zostało.
Teraz jeszcze w kolejnym odcinku będą sianokosy, później żniwa. No raczej innych prac nie będzie, chociaż opryski będą raczej do zrobienia. A co już sprawdzę, jak to jest na polu numer 62. No są chwasty, a na tym też. Przebiegnę się tam zobaczyć. No są chwasty. Tutaj nie robiłem ścieżek, bo jednak małe pole nie opłacało się nawet. Tutaj są ścieżki. No i spoko by było w sumie opryskać, bo będę musiał kupić ten opryskiwacz. Nie wiem, czy w ogóle na początku serii ja już miałem opryskiwacz. Chyba jakiś miałem, ale później sprzedałem, bo do ścieżek nie pasował. Później często zapominałem te ścieżki robić. Raz coś tam wypożyczam. A nie, na początku nie było w ogóle, bo nie było opryskiwaczy. Wtedy wiem, że na pewno wypożyczałem taki 18-metrowy. Dużo nie posadziłem, a już jest 10 minuta, prawie 11. Ale myślę, że tak do 12 i 13 i wtedy zabiorę się za to sianie. Bo też no, najwięcej bym chciał zrobić tych sadzenia, bo tego jeszcze nie było. W 22 jeszcze ani razu nie sadziłem ziemniaków. A siewy kukurydzy były w poprzednim sezonie, gdy był nowy siewnik i był osobny odcinek siania. Tych siewów najwyżej chwilkę z 5 minut, więc może nawet do 15 minuty z tymi sadzeniem pocisnę. Tak spoko akcyjka, zestawik też myślę, że spoko. Choć chyba lepiej by pasowała żółta 60. Przynajmniej tak mi się wydaje. Dajcie znać w komentarzu, jak waszym zdaniem. Jak mi teraz wyszło, że 13%. A bo ja chyba zrobiłem kółko, a nie napełniłem. Dobra, najwyżej pobiegnę po jeden worek. Jeden worek powinien do końca starczyć. Ciekawe, czy mi te 23 worki wystarczą na to pole. Tak no trochę tutaj idzie. Myślałem, że nawet trochę mniej będzie. Tak no ciężko było stwierdzić ile, ale wiem, że tych ziemniaków szło dosyć dużo.
Liczyłem się z tym, że nawet mogą mi zostać te ziemniaki na kolejny sezon. A teraz się zastanawiam, czy w ogóle mi wystarczy ich. Trawa już w kolejnej fazie, w kolejnym miesiącu już na pewno będą sianokosy. W kolejnym odcinku prawdopodobnie. Teraz no już żadnych... A, chyba że jedynie te opryski. A to też znowu bym musiał osobny odcinek robić z oprysku, bo tak to teraz do czegoś to dopiąć będzie ciężko. Bardziej jak te sianokosy będą w kolejnym sezonie, znaczy w kolejnym, no, w kolejnym miesiącu, a to chwasty już urosną do tej górnej fazy, a one najlepiej wyglądają w tej małej fazie. No raczej w tym miesiącu będę chciał je opryskać. No i dobra, 2500, więc na jeden przejazd powinno wystarczyć. Oj. Dzisiaj jeszcze patrzyłem, którymi ciągnikami robiłem dane prace w kolejnych sezonach i w jednym odcinku, chwilę tam oglądałem i mówiłem o tym, że planowałem do 60 założyć kabinę, bo że te wyciszenie w środku jest. No i tak teraz się zastanawiam trochę, czy warto tą kabinę dawać, czy jednak ten jeden ciągnik sobie zostawić bez kabiny. Ale już raczej nie będę się do tej kabiny zakładać, chyba że może kiedyś. Trochę też ostatnio rozważałem wymianę Zetora. Kiedyś już był plan, później było to odłożone, że jednak nie. Teraz znowu przyszło mi na myśl to. Myślałem, żeby go wymienić też na jakąś 85 Ursusa. No i nawet patrzyłem, tylko że no to jest koszt jednak trochę, bo chyba był za 40 tysięcy może. Tyle wydać trochę nie bardzo. Gdzie to? A, nijak.
Coś rozważałem z tego nowszego Zetora, czy nie wziąć, ale to też no już dość dużo kasy. Plus jeszcze Ursusa 4514. Już był wcześniej brany pod uwagę pod wymianę, ale nie doszło to do skutku. Dobra, ja się zabiorę teraz za to sianie. 15 minuta już, a ja w ogóle na ciągnika jeszcze podpiętego pod siewnik nie mam. Zanim ja zajadę na pole, to będzie z 18. A, znaczy on w ogóle jest napełniony. Ja nasion chyba na gospie nie mam. No ale liczę, że chociaż tam trochę powinno być coś z zeszłego sezonu. Dzisiaj do siewu postanowiłem wziąć czwórkę, bo ostatnio z tego co pamiętam to było siane Zetorem. No jednak szóstka troszkę przyduża by raczej była do tego siewnika. Dobra, i jest 11%. Troszkę lipa. Dobra, zerknę jeszcze, czy nigdzie na pewno nasion nie mam, ale tam są chyba tylko kanistry. Siewnika nie będę spuszczać. Tylko nawozy, belki, kostki. Dobra, nie ma nic. No nie no, tyle to mi na pewno nie wystarczy. Musiałoby być chociaż 30%, żebym mógł z 5 minut posiać. Także no podjadę do tego Zetora. Tam no, są nasiona zwykłe, tak jak pewnie widzieliście, jak wylatywało z worków. No podjadę po to, no i z tego napełnię. To później najwyżej tych worków jeszcze dokupię. Nie przemyślałem tego, żeby ten siewnik jeszcze do kukurydzy napełnić. No zapomniałem o tym, bo nagrywane na szybko. No, przygotowywałem save'a do końca. O, całego wciągnęło. Chcę, żebyście ten odcinek dostali na piątek, a dzisiaj będę go jeszcze renderować, a później zabiorę się za The Huntera, bo już mam nagranego, tylko wystarczy go zmontować, no i wyrenderować. No, chciałem ten odcinek już nagrać, bo jakbym pierwsze zaczął The Huntera wrzucać, no to bym tego farminga już mógł nie zdążyć.
Dobra, no i pole po starej gospie. O, dobra, zapomniałem o tym, że ten siewnik ma starą teksturę. Widocznie musi być to jakiś konwert. No on tak pika. Ścieżki? Nie wiem. Nie będę się w to bawić już. Trudno, no sobie trochę popika. O, jest cicho. Dobra. No na początku na pewno muszę naokoło poobjeżdżać. No chociaż ze dwa razy, ale pewnie trzy nawet. Ta czwóreczka w sam raz do tego siewnika jest. A mogłem w sumie nawóz wziąć, żebym później nie musiał dawać tu drugiej dawki. No dobra, trudno, zapomniałem, no to najwyżej posiewie rozsieję rozsiewaczem. Drugiego pola kukurydzy na razie nie będę mógł siać, no bo tam jeszcze rośnie trawa. No te drugie pole zasieję dopiero w maju. Tamto z tego co pamiętam ma być na ziarko, więc no trochę słabo, że będzie siane później. No ale trudno, no nie chcę tam tracić tej trawy. Jednak no ona jest w sumie gotowa do zbioru, no ale czekam aż urośnie do tej maksymalnej fazy. Jeszcze sprawdzałem, ile to w ogóle daje. To, że się poczeka do tej kolejnej fazy, kiedy jest gotowe do zbioru. No i daje dosyć dużo, no więc opłaca się poczekać. A ta kukurydza tak czy siak później i tak dojdzie, tylko najwyżej w późniejszym miesiącu. Bo jak siana będzie w drugim miesiącu możliwym do siewu, no to pewnie do zbioru też będzie w drugim możliwym miesiącu. Czyli chyba w listopadzie. Chyba od października można już kukurydzę zbierać. Tak, no bo we wrześniu jest na kiszonkę, jeszcze jest zielona, a później w październiku już się robi żółta.
Teraz tutaj całkiem duże pole wyszło, jak ta gospa znikła. Jeszcze zapomniałem tą karpę wyrwać, co jest mniej więcej na środku pola, tam trochę bardziej tutaj na rogu. Czy no na rogu. Na rogu starej gospy była, a teraz jej nie widać, bo nie renderuję jej. Ale jeszcze jak tutaj bronowałem po wapnie, no to o nią zahaczyłem. Dziwne, że z takiej odległości nie renderuje. Drzewa normalnie wyświetla, żeby karpy nie wyświetlało. Chyba w ustawieniach mam poprzestawiane. Też ładny zestawik, że spoko miniaturka by była, ale i tak pewnie będzie z sadzenia ziemniaków. Dobra, ale w tym odcineczku to już myślę, że będzie wszystko. Tutaj dojadę tylko do końca. Oj, może lepiej zgaszę, żeby się nie darł. Jeżeli odcinek Wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, subika, napiszcie jakiś fajny komentarz. No i na razie trzymajcie się, cześć.